Witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Ostatnio, kurde, nawet powiem wam, coś tam się rusza, powiedzmy, na tym kanale, jakieś tam wyświetlenia są, nie pod każdym filmem, no i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że nie może być pięknie i zajebiście, ale jakiś tych subów przybywa, co mnie cieszy. Nie jest to jakoś nadzwyczajnie bardzo dużo. Ale zapraszam was do subskrypcji, lajkowania, komentowania, zadawania pytań. To, co wiem o kurierce, to wam powiem. Fakt, nie pracuję już prawie rok w kurierce, dokładnie od siedemnastego kwietnia. Mam nową pracę jako kierowca, kierowca szofer. No i tak sobie jeżdżę po Polsce. Dzisiaj jest wtorek, wtoreczek w Toruniu, więc pewnie macie przesrane w robocie, dużo roboty i tak dalej. Mm, widzę to mniej więcej po tym, o której te paczki są odbierane, czy to na przykład tak jak wczoraj w paczkomacie była odebrana paczka koło osiemnastej dopiero. Oho, bo zamówiłem sobie tam y, śruby zabezpieczające do Hondy, którą sobie odkupiłem po dziesięciu latach, jak ją sprzedałem. No i dzisiaj weszła na magazyn chyba siódma trzydzieści i koło dziewiątej trzydzieści dopiero została poskanowana do doręczenia. Nie wiem, czy doszła do paczkomatu, jeszcze tego nie sprawdzałem. Ale też parę, wracając do tematu, parę yy, zapytań było, yy, czy to w wiadomości prywatnej na maila, tak naprawdę, który jest przeważnie podany yy, pod filmem, jak nie zapomnę, to go dodaję. Yy, zwykły dzień kuriera małpa interia kropka p l. I tam właśnie też ludzie się pytają, różne pytania zadawają, czy też opisują, jak to u nich wygląda, <clears throat> przepraszam, na rejonie, czy też w filiach, czy u przewoźnikach. Ale też parę pytań właśnie było o to, jak wyglądają umowy między kurierem a przewoźnikiem, no bo to tak trzeba liczyć, nie, że między kurierem a, a InPostem, czy tam D H L-em, D P D i tak dalej, i tak dalej, no bo ty podpisujesz tak naprawdę, jeżeli jesteś kurierem, nie przewoźnikiem, to podpisujesz z przewoźnikiem umowę, a przewoźnik podpisuje z daną firmą, czy tam nawet jeszcze pod firmą, czy kurde, to jest tam tak namieszane, żeby zrobić wszystko, żeby firma różnych firm, tak jak D H L, D P D, InPost, G L S i tak dalej, i tak dalej, miały czyściutkie rączki, że tak powiem. Tak to właśnie wygląda, tak się zabezpieczają. Ale też są pytania właśnie, jak to wygląda z umowami na pełny etat. Szczerze wam powiem, Pracując przez te no, dziewięć lat w kurierce, spotkałem się może z pięcioma <laughs> osobami naprawdę, które miały umowę na pełny etat. Na pełny etat, z pełnego etatu odciągane składki, znaczy płacone składki i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest to, jest to patologia w tym kontekście, no bo są duże koszta. Taki pracownik naprawdę kosztuje ogrom kasy i zamiast płacić to gdzieś tam te podatki i w ogóle, no to się dogadują, że to jest przeważnie pół etatu. Coś tam pod stołem, coś tam przewoźnik ma z tego trochę kasy, ty masz z tego trochę więcej kasy. Wiadomo, że to się potem odbija na emeryturze i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety takiego przewoźnika nie stać, żeby mu opłacać pełne składki, pełną umowę. I każdy się w sumie, przeważnie to młodzi jeżdżą w kurierce, no to się zgadzają, no bo lepsza kasa wpływa. I, i tak to właśnie wygląda. Jest to patologia tak naprawdę. Praca na te właśnie pół etatu. Nie tylko w kurierce, w innych zawodach też, ale ogólnie w kurierce jest to bardzo, bardzo nad-, nagminne i często praktykowane. No jest to niestety ciulate, ciulate, no bo jest to jakieś tam w stopniu wykorzystywanie, no ale to wiadomo, każdy chce zarobić lepiej. Taki y, przewoźnik często też zatrudnia osoby na czarno, naprawdę na czarno te osoby pracują, bo na przykład mają komorników, czy w ogóle tam już jest taka umowa z dupy, że jest prawie jak na czarno i no coś tam jest na tej umowie, bo mają komorników czy inne tam zadłużenia gdzieś tam i taki pracownik woli do ręki całą wypłatę dostawać, żeby mu komornik,
Nieoznakowani.
żeby mu komornik nie ściągał z konta tej kasy. I tak to wygląda, no wiadomo, no jeżeli tam gdzieś jesteś zadłużony, jakoś dobrze też jest czasami się dogadać z tym komornikiem, płacić mu naprawdę śmieszne jakieś pieniądze, ale spłacać. Wtedy to wszystko jakoś inaczej wygląda i powiedzmy, że każdy jest zadowolony, a jak się go unika całkiem, no to jeżeli gdzieś wywęszy sposób, żeby kasę z ciebie ściągnąć, to ją ściągnie i to właśnie nie tylko po troszku i no kurde, ile będzie mógł, tyle będzie chciał, kurde, tej kasy zabrać tobie. Niestety takie są realia, no ale właśnie wracając do kurierki, to tak to wygląda, że Te umowy to są przeważnie bardzo śmieciowe. Nie są to na pełen etat. A jeżeli nawet się zgodzisz na pełen etat, to naprawdę nie zarobisz żadnej kasy. Natyrasz się jak głupi. Od samego świtu do kurde do nocy czasami. I tak naprawdę nic z tego nie masz. Znaczy nie masz, no masz tam płacone składki. No i to jest przeważnie też najniższa krajowa, nie? Nie jest to, że ty się dogadasz z przewoźnikiem, że zarobisz cztery pięć koła i powiedzmy, że ty masz te pięć koła netto, a on płaci tamte, nie wiem, osiem koła brutto, czyli te wszystkie składki i tak dalej, i tak dalej, nie? Tak to niestety nie wygląda, no. Ty dostajesz z najniższej krajowej, która spłacona, jeżeli ci się uda właśnie taką umowę złapać, no to będziesz miał płacone z najniższej krajowej, a reszta też pod stołem, nie? Zarobisz tam, nie wiem ile teraz najniższa krajowa, powiedzmy, że jest trzy tysiące, nie wiem, trzy tysiące netto, tam cztery tysiące dwieście chyba brutto, no i z tego masz płacone, nie? No to jest niestety tak też doją y, przewoźników, znaczy pracodawców z każdej strony jak się da, zamiast ułatwić gdzieś tam, żeby te firmy prosperowały, to nie, trzeba udupić tą firmę, każdą mikrofirmę w Polsce, żeby nie miała najlepiej. Tylko molochy, kurde, gdzieś tam mogą działać i mają z tego hajs. A takie drobni przedsiębiorcy mają przesrane. I tak to właśnie u nas wygląda. Ciekawe, czy jest gdzie zaparkować. Pewnie nie ma. No, ja mam wolne, ale to w sumie wczoraj też miałem wolne. Znaczy musiałem obskoczyć parę salonów samochodowych, popytać. Tam, że tak powiem, dwieście kilometrów sobie cykłem, ale to na spokojniutko, bez stresu. Fajna dniówka, oczywiście nie mogę zaparkować, więc ten czas jakoś tam sobie poleciał. O, tu pan wyjedzie, to ja sobie wjadę. Dobra, tyle ględzenia z mojej strony. Fajnie, że, że zobaczyliście ten film, wysłuchaliście mojego ględzenia. Ogólnie to jest patola w tych, w tych, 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 e, firmach kurierskich. Nie ma tak, jak to powinno wyglądać. No niestety, niestety. Może to by inaczej wyglądało, byś był jeden z drugim bezpośrednio zatrudniony w InPoście, G L S-ie, D P D, ale to właśnie Jest tak, że są wszyscy zatrudnieni przez przewoźników i tak jest, będzie. Duże firmy sobie nie pozwolą na <clears throat> zatrudniać kurierów swoich. Mówią, że mają dużą flotę. Nie mają dużej floty, no to przewoźnicy musieli kupić te samochody, żeby tak wyglądało. Dobra, dzięki, że byliście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zadawajcie pytania. Takie ględzenie. A ja lecę do Biedry. Bajo.